Hejka, witajcie na kanale Ewangeliczny Challenge.
Kanale Ewangeliczny Challenge.
Ja jestem Wika, a dzisiaj jest ósmego marca.
Ja jestem Adam. To jest ósmego marca, czyli Dzień Kobiet!
Życzymy wszystkim kobietom wszystkiego najlepszego z tej okazji.
Kobietom wszystkiego najlepszego i teraz to jest czas, gdzie...
Nie, Ada dzisiaj kręci w głowie dzisiaj. Mamy sobotkę i dzisiaj oto e, fragment na dzisiaj.
Jezus im odpowiedział: lekarz nie jest potrzebny zdrowym, lecz chorym. Nie przyszedłem wzywać do nawrócenia sprawiedliwych, ale grzeszników.
Tak. I w tym fragmencie chodzi o to, że my jak ktoś potrzebuje pomocy i załóżmy ktoś potrzebuje jej bardziej, ktoś mniej, no to chyba logiczne, komu musimy pomóc. Nawet jeżeli to jest nasz najlepszy przyjaciel, a to jest osoba, której nie lubimy, a ta osoba naprawdę bardzo mocno potrzebuje pomocy, to wypadałoby jej pomóc, no bo to jest jednak takie uprzejme i w ogóle. To jest też ważne, bo naprawdę niektórzy serio mega potrzebują pomocy, a my po prostu olewamy to, idziemy sobie w ogóle nie zważając na nich, a nie o to w tym chodzi, a później ta osoba może mieć jakieś problemy i w ogóle. Więc ważne, żebyśmy im pomagali, żebyśmy każdemu pomagali, ale y, najbardziej tym, którzy potrzebują najbardziej pomocy. I teraz będzie challenge na dzisiaj.
No i challenge'em na dziś jest to, żeby znaleźć osobę, która rzeczywiście potrzebuje pomocy i po prostu po...
Dlaczego ona się zawsze przewraca?
No bo ja mam sznurówki rozwiązane!
Chcesz?
I znaleźć osobę, która rzeczywiście potrzebuje pomocy i pomóc jej z własnej woli.
Ojej. Tak. I to wszystko, papa! Subskrybujcie, łapkujcie i widzimy się kiedyś.
Łapkujcie kanał! Przypominamy, jest ósmego marca, Dzień Kobiet.
Wszystkiego najlepszego. Mua, buziaki!